Eurowizyjne wywiady.
Eurowizyjny Kocioł kontynuuje cykl rozmów z uczestnikami polskich preselekcji do Eurowizji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czas na kolejny wywiad. Wita Was Timur Wesołowski, a razem ze mną kompozytorka, pianistka i autorka tekstów. Jeden z najgłośniejszych debiutów dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jej singiel Cliche trafił na szczyty list przebojów. To jedna z najlepiej zapowiadających się twarzy polskiej sceny muzycznej. Gościem Eurowizyjnego Kotła jest dzisiaj Karolina Stanisławczyk. Cześć Karolina.
Cześć.
W sieci możemy znaleźć informację, że karierę rozpoczynałaś siedem lat temu, czyli jako nastolatka. Wykonywałaś covery, brałaś udział w warsztatach wokalnych i jazzowych. Jak u ciebie pojawiła się pasja do muzyki? Od zawsze wiedziałaś, że to jest, co, to jest to, co chcesz robić w życiu, czy ktoś jakoś wprowadził cię w ten świat?
Ja zawsze wiedziałam, że chciałabym śpiewać. Moja mama też śpiewała kiedyś. Moja siostra ze mną bardzo często oglądała jakieś M T V, sobie tańczyłyśmy, tak na luzie. I stwierdziłam po prostu, że jakoś chyba mnie to interesuje bardzo. Poprosiłam rodziców, żeby mnie zapisali do szkoły muzycznej. Tak się stało i już tak zostało.
Ty jesteś, Karolina, bardzo młoda, młodą osobą, rocznik dwutysięczny, ja tak samo, łączymy się. Jak w takim młodym wieku odnajdujesz się w showbiznesie i w całym tym przemyśle muzycznym?
O!
Koncerty, wywiady, sesje zdjęciowe, nagrywanie teledysków.
Czasami bywa trudno, ponieważ jest napięty grafik teraz na przykład. Bardzo, bardzo dużo mam na głowie. Staram się to jakoś łączyć. Jeżeli to jakoś tak motywacyjnie dobrze poskładasz i jesteś pewny tego, co chcesz, to, to myślę, że to wychodzi po prostu. Po prostu bardzo się też cieszę, że mogę uczestniczyć w takich wydarzeniach jak na przykład Eurowizja, czy Opole, czy Sylwester. I, i korzystam po prostu z tych okazji. Chcę pokazać się z jak najlepszej strony. Bardzo się cieszę.
A czy ciężko było ci się przestawić i wejść już w taki prawdziwy, dorosły świat, gdzie trzeba podejmować odpowiedzialne decyzje?
Chyba nie. Dlatego, że ja od szesnastego roku życia praktycznie mieszkam sama, więc to już było takie wprowadzenie mnie do dorosłego życia. Teraz po prostu jest to level wyżej i staram się jakoś to łączyć. Wydaje mi się, że dobrze idzie. Na pewno czasami są takie chwile słabości, ale wtedy też jakby zawsze mam się do kogo zwrócić, mam swoich przyjaciół, mam swoją super rodzinę, którą bardzo kocham i mi bardzo pomagają i mnie wspierają, także oni też są, są w tym całym fundamencie mojej kariery, że duże wsparcie dostaję od nich.
Twój ogromny sukces to wspomniany na początku singiel Cliche. Jak się czułaś, kiedy obserwowałaś to całe zamieszanie, radia, listy przebojów, streamingi?
Mhm. Ja byłam bardzo zaskoczona w ogóle, bo zrobiłam tą piosenkę kompletnie tak, hej, powiedziałam, zróbmy ejtisy w studiu do Jonathana, z którym współpracuję bardzo często.
I powiedziałam, dobra, bo mam teraz fazę na jakąś taką imprezową piosenkę, zróbmy sobie jakąś imprezową piosenkę. Potem przypadkowo wyszła wstawka z Bajmu. Też zapytaliśmy się pani Beaty, czy możemy ją wykorzystać, zgodziła się. Więc to był taki totalny przypadek, a już pierwszego dnia premiery zaczęli grać w S C. Ja miałam takie wow, w ogóle nie spodziewałam się. Wiedziałam, że to nie będzie kawałek, przy którym można jakby przejść obojętnie, ale nie wiedziałam, że aż tak dobrze to się potoczy.
Po twoim singlu pojawiła się płyta, którą wydałaś w maju ubiegłego roku. Jak wyglądały prace nad tym krążkiem, no szczególnie w trakcie pandemii?
Na początku było dosyć ciężko, no bo tak naprawdę wybucha ta pandemia, ja miałam zacząć tworzyć, ale tak naprawdę wszyscy zostali w domu. Potem już się trochę tak rozluźniło, a wiadomo, że siedząc w studiu, to tak jakby no, było mało prawdopodobieństwo zarażenia się gdzieś tam z kimś, więc siedzieliśmy w tych studiach albo po prostu tworzyliśmy przez internet. Ale jakoś najgorzej, że te koncerty, że nie mogłam grać koncertów. To chyba było najgorsze, bo to też jest duża promocja. Ale bardzo wspominam to fajnie, tą pierwszą płytę. Ona jest też taka bardzo dla mnie ważna, bo wiele rzeczy jest o mnie w piosenkach i nauczyłam, znaczy nauczyłam. Pierwsze teksty pisałam i byłam trochę taka, że o mamo, jestem taka w sumie trochę nastawiona co do tego, że trochę się wstydzę coś tam powiedzieć, ale tak ogólnie to tak się rozwinęłam, wydaje mi się.
Jestem też ciekawy, gdzie sięgasz po inspirację i w jakich warunkach najlepiej ci się tworzy.
Warunki nie są dla mnie jakoś tak najważniejsze, w sensie, że jeżeli chodzi tam, że na przykład w domu albo coś, to, to nie, to ja mogę dobry tekst napisać zarówno jak i w studiu, jak poczuję ten vibe, tak samo jak i mogę dobry napisać w pociągu, co bardzo często robię, jak jadę sobie gdzieś. To jest po prostu taki spontan. I jak ja słyszę piosenkę, to już od razu wiem, jaki tekst do, mi, do niej pasuje, jaka historia, one mi się po prostu same układają w głowie. Nie jestem w stanie, zawsze ktoś mnie pyta o to, to nie jestem w stanie do końca tego, co mam w głowie, opowiedzieć. Po prostu to jakoś samo przychodzi. Te słowa same się piszą, ale też wiadomo, inspiruję się na przykład historiami nie tylko ze swojego życia, ale też ze swoich znajomych, ludzi, których obserwuję, obserwuję swoje uczucia, jakby wszystko to, co naokoło, cały świat.
Na swoim koncie masz wiele muzycznych współprac. W twoich piosenkach pojawili się między innymi Skip, Michał Szczygieł czy Mister Polska. Jak współpracuje ci się z innymi artystami? Co dają ci takie kooperacje?
Bardzo fajnie, akurat w ogóle z tymi, których wymieniłeś, naprawdę super. Super mi się pracowało i też wymieniliśmy się wieloma rzeczami, taką tą energią, Naprawdę fajnie jest zaczerpnąć trochę innego vibe'u od drugiej osoby.
Także twoja propozycja na Eurowizję, czyli utwór Move, to muzyczny duet, tym razem z kolumbijską wokalistką Chiką Toro. Jak w ogóle narodził się pomysł na taką współpracę? Najpierw pojawił się sama myśl stworzenia utwory, utworu polsko-hiszpańskiego, czy najpierw y, była chęć zaproszenia do piosenki właśnie Chiki?
Po prostu jakoś tak na początku napisała do mnie, do naszej wytwórni e, Chika i zaczęłyśmy tworzyć tę piosenkę. Tak na początku też nie myślałyśmy o tym, że to będzie na preselekcję, bo wiadomo, że preselekcje tak na początku miały się nie odbyć. Także jestem też zaskoczona tym faktem, że w końcu są i się zakwalifikowałyśmy. Totalny spontan, super energia była w tej piosence, więc też pomyślałam sobie, że naprawdę fajnie będzie spotkać się właśnie z Chiką i stworzyć ją razem.
Czyli tak jak wspomniałaś, utwór nie był pisany specjalnie pod preselekcję, tylko po prostu jako wasz duet.
Nie. Tak, właśnie nie był pisany pod preselekcję.
Jaki, jaki jest przekaz za tym utworem? Co chcecie powiedzieć publiczności, słuchaczom?
Totalnie to jest taki, wiesz, przekaz typowo imprezowy. Tutaj chcemy zaprosić do tańca, jak tytułowe Move, żeby każdy tutaj poczuł tą... Jest teraz zima, żeby każdy, każdemu było <laughs> gorąco. Nie no, tak się śmieję, ale wiesz, takie girl power głównie. Odzwierciedlać, ta piosenka miała odzwierciedlać taką girl power.
A jaki jest wasz pomysł na występ podczas preselekcji, no i potem ewentualnie podczas samej Eurowizji w Turynie?
Cały czas nad tym pracujemy. Chodzimy teraz razem na tańce i choreograficznie się przygotowujemy, ale nie będę zdradzać tej pomysłu, żeby wszystkich zaskoczyć.
No, trzymamy za was kciuki w takim razie. Zapraszamy wszystkich oczywiście do oglądania polskich preselekcji już dziewiętnastego lutego. O wynikach decydować będą jurorzy i widzowie, więc każdy z was będzie mógł oddać swój głos. Być może będzie to głos właśnie na Karolinę Stanisławczyk i Chikę Toro i ich utwór Move. Tak na koniec powiedz proszę, Karolina, dlaczego warto głosować właśnie na was podczas tych preselekcji?
Ponieważ mamy dobrą w sobie energię, bardzo chciałybyśmy reprezentować kraj, nasz kraj, w sumie mój, ale Chika też bardzo e, kocha Polskę i identyfikuje się, więc e, mam nadzieję, że damy wam dobrą energię i będziecie zadowoleni.
Dziękuję ci bardzo za możliwość rozmowy w imieniu Eurowizyjnego Kotła i całej ekipy Radia Mors. Życzymy powodzenia w dalszej karierze muzycznej, jak najlepszego występu, no i oczywiście zwycięstwa podczas preselekcji. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
Eurowizyjne wywiady.